Nie pamiętam. Strzelę, że to będzie Bartek Bartosiak. Nie wiem, czy bramka Łukasza Wrońskiego tutaj ze zrywem Wygoda, co uderzył z pierwszej piłki, nazwijmy to z półwoleja. No, mi się wydaje, że efektowna bramka. Um, Przemysław Zdybowicz i Łukasz Wroński. Okej, no to Przemysław Zdybowicz. Chyba mecz z A K S-em, gdzie w przerwie meczu dowiedzieliśmy się, że e, Widzew zgubił punkty w Kutnie i teraz wszystko zależało od nas. No kto, kto jak kto, ale no Szymi zawsze jest. Więc jeszcze Leo na pewno rozegrał dużo minut.
Ex aequo z Szymorem. I ostatni strzał.
To dam jeszcze, że Jarek Trzepoński, nie? Ciężko, ciężko tutaj powiedzieć, bo wszyscy, wszyscy się dokształcamy z meczu na mecz, z treningu na trening, ale jak miałbym tutaj wyróżnić, to wyróżnię bardziej tych młodych i myślę, że Jarek, no widać, że nabrał takiego doświadczenia, ogrania i na pewno jest solidnym punktem zespołu. Uhuhu, pamięć mam dobrą, ale krótką, strzelać. Dobra, powiedzmy, że e, będzie to... A u nas to był mecz? Znowu utrudnienie. Eee, a, dobra. Eee, to była... A co to była za, za drużyna? Eee, Jutrzenka Drzewce w Lipcach Reymontowskich właśnie. siedem jeden? osiem dwa, okej. Myślę, że jeśli wspomnimy czwartą ligę, to mecz z Borutą z Zgierzu, gdzie e, dostałem miano e, słynnego piłkarza legendy Makelele. A najsłabszy mecz? Uff, też, też ciężko powiedzieć. Ciężko mi wrócić do tych czasów. Znaczy, na pewno jakieś błędy się zdarzają, ale czy to był słaby mecz, to nie wiem. Pomidor. Bartek Bartosiak. No to najlepsze jest G K S Arena. Nie było nic mówione, że nie mogę tutaj wskazać na nasz stadion, gdzie otoczka jest zawsze najlepsza. A miejsce, gdzie bym nie chciał wrócić, Stal Niewiadów. Mateusz Szymorek, Łukasz Wroński, Bartek Bartosiak i Mariusz Holik. Nie było mnie na tym meczu. Ale dobra, strzelę Mikołaj Bociek. Kurczę, ale Mikołaj się zgadza. Ciężko, ciężko powiedzieć, zależy od dnia. E, aczkolwiek myślę, że osobą, która jest taka e, komunikatywna, która zawsze zarzuci jakimś żartem, e, to będzie Mikołaj Grzelak.
Y, nic. Powiem tak, jeśli chodzi o czwartą ligę, to mecz z Widzewem na wyjeździe, gdzie moim zdaniem powinniśmy wygrać. A jeśli chodzi o trzecią ligę, no to bardzo zapadający w pamięć, pewnie nie tylko mi, ale również kibicom mecz w Sulejówku, gdzie mieliśmy mnóstwo, mnóstwo sytuacji i graliśmy w przewadze. Strzelę w obronę i niech to będzie Jarek Trzyboński, Mariusz Holik. No to z drugiej linii może być Golo. Dobra, więc Jarek jak i Golo pauzowali w trzeciej lidze już, więc na pewno ten próg czterech został przekroczony. Dobra, strzelę, że będzie to osiem kartek. Strzelę w liczbę dziewiętnastu, dwudziestu jeden, ciągle mało. dwudziestu pięciu. Ojać! Każde urodziny mają swoją historię, ale myślę, że wspomnę tutaj niedaleki okres, ponieważ urodziny G K S-u Bełchatów, gdzie mieliśmy zakończenie. Mam pierwszy strzał, Mikołaj Bociek ze Świtem Nowy Dwór. A, Leon! A K S S M S Łódź. No chyba najczęstszym D J-em u nas w szatni jest e, Krasik. A jeśli chodzi o repertuar, no to e, w zależności od, od dnia, od nastroju. Jednym z hitów było Klapki Nike'a. To już od razu strzelam, niech to będzie dziewięć. No to szesnaście, osiemnaście do trzech razy sztuka. Nie można tutaj wskazać jednej osoby, jesteśmy drużyną, tak więc cała drużyna się do tego przyczyniła wraz ze sztabem oraz kibicami. Jeśli chodzi o cele drużynowe, no to awans, a jeśli chodzi o cele osobiste, no to mm, myślę, że to nic, nic trudnego, grać więcej.